Spotykamy się tu czwarty rok z rzędu na Janczewie. W tym roku, myślę, jest bardzo duża frekwencja uczestników. Około 50 załóg się zjechało. Motocykle, kłady dwunapędowe, czteronapędowe, samochody terenowe. Spotykamy się tu przede wszystkim po to, znaczy meritum to jest rozpoczęcie sezonu offroadowego tutaj na naszym rejonie Gorzowa Wielkopolskiego. Przede wszystkim spotykamy się po to, żeby propagować ten sport legalnie, czyli robimy to z Automobil Klubem Gorzowskim, my jako Dirt Racers, team offroadowy, no i propagujemy bezpieczny sport. Tak jak widzicie, tutaj jest karetka, tutaj jest straż pożarna. No robimy to właśnie fajnie, z głową i żeby każdy był zadowolony. Mamy fajnych sponsorów, fajne nagrody i myślę, że to jest taka fajna rzecz. Poza tym pogoda dopisała, więc to jest coś fajnego, żeby się wyszaleć, żeby nie szaleć na ulicy, tylko poszaleć tutaj u nas, na tym torze specjalnie przygotowanym do tego rajdu. No i co? No, bardzo fajna zabawa. Wszystkich oczywiście zapraszamy na nasze strony internetowe, to jest dirtracers.pl i to jest Shooter 4x4 Serwis i tam jest dużo informacji o wyjazdach takich weekendowych, o naszych imprezach, no i wszystko, co związane z offroadem tutaj na naszym rejonie.
Są cztery konkurencje. Kłady, dwuosiowe, czteroosiowe, samochody terenowe, motocykle, motocykle z licencją oraz samochody terenowe z licencją, dla kierowców z licencją. Fajna sprawa, dlatego że na naszej imprezie mogą ścigać się osoby zarówno profesjonalne, czyli takie profesjonalne ekipy offroadowe, jak i zwykli amatorzy, którzy na co dzień po prostu mają motocykl, kłada lub samochód terenowy, jeżdżą tutaj po okolicy, mogą też również się sprawdzić dzisiaj u nas na torze.
A czy mieszkańcy na przykład Gorzowa, którzy tu przyjechali się jeszcze okolicznych miejscowości, mogą popróbować, jak się jeździ na motorze, na kładzie albo w takim dziwnym samochodzie terenowym?
I jak najbardziej będzie taka możliwość po zakończeniu zmagań na naszym torze, będzie możliwość właśnie przejażdżki kładem, samochodem terenowym, które tutaj przyjechały. Motocyklem raczej nie. <laughs> Zbyt duże niebezpieczeństwo.
Rozumiem, trzeba mieć specjalne umiejętności. A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy przyjechał tu jakiś dziwny sprzęt, coś ciekawego, jakiś taki dziwny wehikuł?
Oczywiście.
To zaraz będziemy go szukać.
Dziwny wehikuł. Jest bardzo dużo przebudowanych, naprawdę ekstremalnie przebudowanych, bym powiedział, samochodów terenowych. I tutaj chyba największe dziwactwa to właśnie w tych samochodach, bym powiedział. Że można naprawdę samochody zobaczyć, których na co dzień po prostu nie widujemy na drogach, ponieważ nie są dopuszczone do ruchu. <laughs> Ze względu na przebudowę właśnie.
Gorzowski Offroad 2011 w Janczewie. Okazuje się, że mamy myśliborską drużynę, która nas tutaj reprezentuje. I opowiadamy o tym aucie i o tym, jak się jeździło na dzisiejszym rajdzie. Panowie, który pierwszy i szczegóły techniczne też nas interesują.
Może kolegę tutaj poproszę o szczegóły techniczne.
Dzień dobry Państwu, Paweł Małyszko. Jeśli chodzi o szczegóły, to tak. Po pierwsze jest to Nissan Patrol GR model Y60 z silnikiem 2.8 w turbodieslu o mocy 115 koni. Oczywiście gruntownie przerobiony do takich rajdów musi być, takie auto musi być. Auto kupujemy tak zwane gołe i montujemy do niego wlot powietrza, tak zwany snorkel, tak. Jest to po to założone, żeby nie zaciągnął przy brodzeniu w wodzie, żeby nie zaciągnął wody do filtra powietrza i do silnika. Odpowiedni rozmiar kół musi być. Tu akurat są założone 35-calowe. Mocne, stalowe, z grubych stalowych rur progi, aby gdzieś nie zahaczyć o próg, nie uszkodzić nadwozia. Może przejdziemy troszeczkę do przodu, na przód. Z przodu solidny zderzak, tak? Tutaj mamy. No i oczywiście wyciągarka. Tu jest akurat osłonięta od deszczu. Wyciągarka o odpowiednim uciągu, tu jest akurat 7,5 tony. Co jeszcze można powiedzieć?
Czy na takim rajdzie jak ten też się zdarza, że trzeba z tej wyciągarki korzystać, czy to tylko podczas tych zabaw takich, gdzie do wody się wjeżdżało?
Raczej podczas zabaw. Gdzieś jak ugrzęźniemy w błocie, to zaczepiamy się albo za drugie auto, albo gdzieś za drzewo. Oczywiście mamy odpowiednie pasy, żeby drzewa nie uszkodzić, nie uszkodzić kory, bo to jest karane. Także wszystko to jest zamontowane w taki sposób, żeby ułatwić nam, jak są jakieś kłopoty w trasie, to po prostu to nam pomaga, tak?
Panowie, jeszcze mnie interesuje, na jakich rajdach wy jeździcie? Gdzie wy nas reprezentujecie jako Myślibórz?
Głównie jeździmy na rajdach w Drezdenku, tak jak tutaj w tej chwili w Janczewie, z różnym skutkiem. W zeszłym roku na przykład zdobyliśmy trzecie i czwarte miejsce w Drezdenku. Tutaj dopiero się okaże, bo była pierwsza runda, jesteśmy w trakcie rajdu.
A jak się jeździ po tym torze tutaj przygotowanym w Janczewie?
Bardzo dobry tor, przede wszystkim widowiskowy dla, że tak powiem, osób postronnych, dla gości, bo wszystko jest na płaskim terenie, także można obserwować sobie, jak tu sobie radzą nasi koledzy i jest dosyć atrakcyjnie. Pogoda dopisała, także jest fajnie. Są kiełbaski, jest muzyka.
Mam jeszcze tutaj do pana, pan pełni rolę pilota w tym teamie. Na czym ta rola polega?
Moja rola polega na tym, że skupiam się na trasie, podpowiadam z jaką szybkością, na jakim biegu wjeżdżamy w zakręty i wszystkie jakiekolwiek są po drodze jakieś dziwne dziury, ostrzegam swojego kierowcę. Także jestem tutaj, myślę, przestrogą.
Taki mózg w kabinie, rozumiem. I to są zawsze takie później, taki żargon tam jest, tak? Że tu na trzecia, jak to tam mówicie o tych zakrętach? Niech pan coś tak zacytuje.
Prosto, 50 na trójce, zwolnij lewy, prawy <laughs> i tak dalej. Także fajna zabawa, naprawdę fajna zabawa. Polecam, jeżeli ktoś lubi offroad, to fajna zabawa, jeśli chodzi o samochody, ale są również tutaj i motocykle, i kłady, także.
Ja może chwilę jeszcze powiem o sponsorze. Sponsorem tutaj jednym z moich sponsorów jest Intermarché w Myśliborzu. Także dziękujemy panu prezesowi za wsparcie, bo dzięki niemu możemy godnie reprezentować Myślibórz i jego firmę.
Jest to auto Merlis, to jest połączenie nazwiska konstruktora z marką auta, czyli Mercedes Lisowskiego. Został skonstruowany przeze mnie i przez mojego dziadka. Jest to auto na bazie, tak jak mówiłem, Mercedesa klasy G. Po bardzo, bardzo dużych przeróbkach, silnik Mercedesa także 3000 pojemności w dieslu, 220 koni, około 400 Nm momentu. Skrzynia sześciobiegowa, amortyzatory 8 sztuk Bilsteina. Przygotowane jest to auto było przygotowane do Mistrzostw Polski, do rajdowych Mistrzostw Polski samochodów terenowych, na których startowałem. Obecnie trochę się przepisy zmieniły i w tej chwili to auto się nie łapie do tych przepisów, bo się zmieniły te przepisy od roku czasu, powiedzmy, czy tam od dwóch, ale jak startowaliśmy na tym aucie, to zdobywaliśmy i tytuł mistrza Polski generalnej klasyfikacji, i tytuł wicemistrza. Także na tamte czasy było to auto naprawdę topowe, a w tej chwili po prostu kwestia dofinansowania i zmiany po prostu zawieszenia i konfiguracji, doważenia i innych wielu czynników, żeby łapał się do po prostu pod którąś klasę.
Rozumiem. A właśnie, no to jeżeli już zeszliśmy na to, to co właśnie auto, jakie wymogi musi spełniać, żeby się w takim rajdzie jak Mistrzostwa Polski móc pokazać?
No w tej chwili są trzy klasy, podzielone zostały na trzy klasy, T1, T2 i TH.
T1 to są auta o dowolnych przeróbkach, ale mają swoje ograniczenia, tak? Muszą mieć konkretną wagę do konkretnego silnika, muszą mieć wszystko z certyfikatem, a więc klatkę, pasy, siedzenia, muszą mieć całe obostrzenia, jest do tego cała książka, a więc długo by mówić, co potrzeba po prostu, tak? Ale po prostu jest tam dozwolona dużo przeróbek jest dozwolonych w tym aucie wtedy. Jest klasa T2, jest to klasa seryjna, to są auta seryjne typu Mitsubishi Pajero, Nissan Navara, w których jest dopuszczalne tylko tam lekkie korygowanie zawieszenia i powiedzmy przy elektronice silnika, reszta musi być seryjna. I jest klasa TH, to ewentualnie to auto, którym my startujemy, mogłoby powiedzmy po jakichś tam przeróbkach zakwalifikować się do tej klasy. To jest powiedzmy właśnie dla tych starszych aut, a które się nie łapią do tych dwóch pierwszych klas.
Rozumiem. Jak się jeździ dzisiaj panu na tym torze w Janczewie?
To znaczy tak, to my to bardziej tak jako trening rekreacyjnie raczej tu przyjechaliśmy sobie trochę odświeżyć, a generalnie nie jest źle. Powiedzmy pierwsza część odcinka jest taka pod nas bardziej, bo jest trochę szybsza i dużo prostych i trochę można ładnie pojeździć, a druga jest bardziej kręta, wiadomo, podkłady czy tam pod auta mniejsze jest zrobiona. Dla nas akurat niekoniecznie, bo kręcimy się w kółko praktycznie od lewej do prawej, trochę więcej wybojów jest, ale no trzeba jechać to, co jest po prostu i nie ma co narzekać.